Fajny był Monokuma. Przytuliłbym go. Przy, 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 przytuliłbym tego chorego synka. Więc lądujesz na S. Yy.
Urhara, polecam ci obczaić jakoś demo postaci Danganronpy, bo wsem ciekawie wyglądali, najciekawiej Monokuma, powiem tylko to, że ja bym się bardziej obstrała, gdyby demo Monokuma przede mną stanął.
Okej. Okej, demo. Mówisz? Aż taki straszny był? Ja to bym go i tak pewnie przytulił. Ja kurwa, ja nie wiem. Ja jakbym zobaczył takiego pluszaka, który zaczyna do mnie mówić, to ja bym go od razu przytulił, nie? I wytarmosił. Mm, to nie jest pluszak. Nie no, on gadał, że z pluszowym misiem. Beta Monokumy było mało, mało pluszowy, serio? A zaraz zobaczę. Zaciekawiliście mnie. Monokuma beta design. O cię kurwa, co to jest? To nie jest misio. Czym ty jesteś? Nie przytuliłbym cię nawet gdybyś mi zapłacił. Tego bym nie przytulał. Tego nie. <laughs> To, to nie jest misio, właśnie widzę, że to nie był misio. Tego bym nie przytulał. Chodzi o to? O to chodzi? O to chodzi? O, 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 to? Tak?
Sat. dwa złote.
To tego bym nie przytulił.
Elu.
Ale pluszowego Monokumy to chodź, chodź, chodź. Jak, jakby zaczął do mnie gadać, to nie wiem. Od razu bym się rzucił.